Firma rodzinna jest dla mnie urzeczywistnieniem moich marzeń, moich marzeń o niezależności, o robieniu czegoś nowego, o pracy dla siebie, ale też pracy, która sprawia radość innym ludziom. Firma rodzinna jest to, powiem tak trywialnie, to jest wszystko, to jest wszystko, to jest całe moje życie. W firmie rodzinnej jestem już trzydzieści lat. Pracowałam owszem w firmie nierodzinnej, ale to było dawno temu i jakby to też były inne czasy, więc nie bardzo mogę znaleźć jakieś odniesienie. Natomiast co mogę powiedzieć? Firma rodzinna jest w życiu moim i rodziny obecna codziennie i to jest dzień powszedni, to jest weekend, to są obiady świąteczne, to są wakacje. Czasami jest to też dla nas męczące, ale wybraliśmy taką drogę razem z mężem i wciągnęliśmy też w tą firmę rodzinną dzieci. Chcemy, żeby razem z nami pracowały, żeby rozwijały się, żeby realizowały swoje kariery zawodowe w firmie. Czy tak się faktycznie wydarzy, to przyszłość pokaże. Mają oczywiście samodzielność i też się będziemy cieszyć, jeżeli podejmą inną decyzję, ale mam nadzieję, że tak jak córka już zaczęła pracować w naszej firmie, to tą decyzję, którą podjęła, podjęła świadomie i będzie tą pracę w naszej firmie kontynuować. I chciałabym, żeby dla niej też firma rodzinna była jej życiem, ale może z taką wskazówką, że warto też znaleźć taki balans, bo teraz na przestrzeni tych trzydziestu lat, jak tak spojrzę wstecz, to mam wrażenie, że za dużo u nas w domu było firmy rodzinnej, firmy po prostu. Nie traktowaliśmy to, te, tego faktu jako czegoś dla nas przykrego, natomiast no, tak to teraz wygląda, że, że cały czas ta firma rodzinna, sprawy firmy są obecne w rodzinie.
To jest bardzo duże wyzwanie i odnalezienie się w roli córki, w moim przypadku <laughs> tych rodziców, trochę na nowo. Niestety te, te relacje, które, które mamy w domu, czy, czy które mieliśmy do, do momentu rozpoczęcia też przeze mnie pracy w firmie rodzinnej, to jak ze sobą rozmawialiśmy i to jak ze sobą do tamtego czasu współpracowaliśmy, jest zupełnie inne od, od tego, jak to teraz wygląda, więc dlatego mówię, że trzeba się było pewnych rzeczy nauczyć na nowo. Ale myślę, że po tych trzech latach to, co jest ważne, żeby ta współpraca wyglądała dobrze i żeby obie strony też z niej czerpały satysfakcję, no bo to o to na koniec dnia chodzi. Ważne jest to, żeby zatrzymać się czasami w tym biegu, spojrzeć sobie po prostu w oczy i, i, i rozmawiać o tym, co trudne, o tym, co łatwe też, bo to jest źródło motywacji i, i inspiracji do, do podejmowania kolejnych wyzwań. Ale tak, to wielokrotnie w trakcie tego kongresu padało i, i ja to też powiem, że warto rozmawiać po prostu i znaleźć na pewno ten czas. Jest to trudne, jest to też czasami wyzwanie samo w sobie, żeby wcisnąć tą pauzę, ale bez tego te relacje na pewno będą cierpiały i, i na pewno nie, nie przyczynią się do tego, że będziemy szli jako rodzina do przodu i jako firma też oczywiście.
Ja też mam takie poczucie, że znajdujemy czas dla siebie i czas na rozmowy o firmie poza firmą, poza pracą, czyli w takich bardziej relaksacyjnych okolicznościach, gdzieś wspólnie wyjeżdżamy na tak zwane łono przyrody i tam te rozmowy o biznesie toczy się trochę łatwiej, jest większa przestrzeń czasowa, też się zwraca uwagę na trochę inne aspekty, nie na takie bieżące. Możemy porozmawiać o, o jakichś rzeczach, na które na co dzień nie ma po prostu czasu. Więc też to, co Ksenia powiedziała, ta komunikacja, te rozmowy to są najważniejsze, to są bardzo ważne, chociaż czasami są trudne, czasami mamy ochotę po prostu machnąć ręką i zamieść temat pod przysłowiowy dywan, ale to nie jest rozwiązanie. Rozmawiać, być ze sobą, rozmawiać też o trudnych tematach, to jest coś, co, co jest najważniejsze w tym momencie.
Akademia Sukcesora to było dla mnie doświadczenie niesamowite z wielu względów, ale chyba to, co było najważniejsze, to takie poczucie, wreszcie mogę powiedzieć, że znalazłam ludzi takich jak ja. Poznałam ludzi takich jak ja, którzy na co dzień mierzą się z podobnymi problemami, z podobnymi wyzwaniami. Poczułam, że nie jestem w tej specyficznej sytuacji bycia dzieckiem <laughs> przedsiębiorczych rodziców sama i to dało potężną motywację i do, do, do dalszego działania w tej firmie rodzinnej i takie poczucie, że to, co robię, ma, ma sens. Bo no, zanim, zanim się do takich przemyśleń dojdzie, to, to to jest długa droga, bo czasami są myśli, że gdzieś pewne wybory zostały podjęte za nas, czy być może wbrew naszej woli, że ta firma rodzinna to jest jednak jakiś taki element, który gdzieś nas przywiązuje do miejsc, czy, czy, czy do naszych wyborów, jeżeli chodzi o, o karierę, ale Akademia Sukcesora otworzyła mi oczy, mogę powiedzieć śmiało, na to, że ta firma rodzinna to jest, to jest ogrom szans i możliwości i, i, i dzięki temu, czego się dowiedziałam, jakich ludzi poznałam, mogę, mogę dzisiaj o tym mówić w ten sposób.